Hello! Cześć kochani. Dzisiaj e, nagram fajną zapiekankę, słuchajcie, z ziemniaków. To będzie wersja wegetariańska. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I e, zobaczycie, jak się fajnie, szybko robi i jaka jest dobra. Więc słuchajcie, dawno mnie nie było. Mam nadzieję, że tęskniliście, bo ja bardzo. E, jakoś nie mogłam się zebrać sobie, nie miałam, miałam tak strasznie dużo zajęć, kochani, że no nie mogłam e, po prostu nagrywać filmów, ale to się skończyło. Teraz to nadrobię i obiecuję Wam, że będę nagrywać. Wrócicie oczywiście do oglądania tej wariatki Kici. Ok, słuchajcie, a więc tak, zobaczcie teraz, co sobie przygotowałam. Ja sobie tylko ubierze, ubiorę sobie mój super fartuszek, bo niestety troszkę się mogę ubrudzić. A nie chcę tego. Wiecie, jak to jest. Wiadomo, że w kuchni się brudzi, ale też trzeba ładnie wyglądać, tak? Słuchajcie, pogoda jest fajna, słońce mnie nie razi. Mam nadzieję, że światło będzie dobre, bo naprawdę tutaj y, musiałabym mieć, nie wiem jaki sprzęt, żebym, e, żeby nic mnie nie raziło, żeby światło było takie jak trzeba i tak dalej, i tak dalej. Dobra, never mind. Słuchajcie, kochani. Teraz mm, Wam pokażę, co sobie przygotowałam. Mam nadzieję, że zobaczycie. Patrzcie. O, widać wszystko. Widać, widać, widać. O, nie wiem, czy nie widać wszystkiego. O, słuchajcie, mam e, gąskę przygotowaną, pojemnik na zapiekankę. I mam przygotowane tak, co jest najważniejsze? Najważniejszym składnikiem są oczywiście ziemniaki. Ja tu mam pięć dużych ziemniaków. Mam tutaj trzydzieści gram e, żółtego sera startego. Mam tutaj jedną cukinię ściętą na takie cieniutkie, widzicie, na takie cieniutkie łódeczki. Sól, pieprz, śmietana dwanaście procent, cały kubek duży. Oczywiście marchewka pokrojona, też cienkie plastry. Pół szklanki mleka, cztery ząbki czosnku. Ja tutaj mam, mm, to jest piri piri, to są pestki ostrej papryczki chili. Ja trochę dodam, bo wiecie, że u nas lubimy na ostro. I mam oczywiście kapary. Kapary możecie pominąć i ten, te chili piri też możecie pominąć. Jak nie chcecie, nie lubicie, nieważne, nie musicie tego dodawać. Ja po pierwsze rozgrzewam piekarnik do stu pięćdziesięciu stopni, kochani. I pierwsze co robię, to Wam teraz powiem. Pierwsze co robię, to wezmę ziemniaki. Ale tu nie mam noża. A może tak będę kroić, wiecie co? Może mnie e, ten. Będę kroić, słuchajcie, w plastry. W powietrzu. Wy tego nie róbcie, ok? Bo możecie to kroić na desce. Ale wiecie.
Ja trochę rzeczy w kuchni kroję i, i zazwyczaj krzywdy sobie nożem nie robię. Czasami się zdarza i jak każdemu, ale raczej wy możecie sobie pokroić na desce, możecie pokroić sobie w robocie, jak chcecie sobie ułatwić. Kroicie ziemniaczki oczywiście w plasterki. Widzicie, ja te plasterki nie są grube, ale nie są cienkie. Takie. Słuchajcie, układajcie sól, sól, nie za dużo, pieprz, jak kto woli. I teraz tak, cukinia. Tą zapiekankę się naprawdę robi szybko. Cukinii dajecie tak, żeby przykryła warstwę, żebyście mieli po dwie warstwy, dwie warstwy cukinii, dwie warstwy mm, i też sól, bo cukinia jest mdła, bez smaku, musi być sól. I teraz marchewka. Świetna jest ta zapiekanka, szybko się robi, ona jest niedroga w sumie, naprawdę każdy ma z nas marchewkę, ziemniaki w domu, śmietanę, sól, pieprz i trochę sera żółtego. Tak samo solimy i tak i pieprzymy. Voilà. I teraz słuchajcie, ziemniaki. I znowu ziemniaki kroimy w plasterki. Nie dodaję tu żadnych przypraw, żadnych ziół prowansalskich, bo yy, chodzi mi o to, żeby był taki smak yy, troszkę tej cukinii, żeby było czuć, trochę tego ziemniaka, trochę tej marchewki, marchewka jest słodka. No i będzie trochę ostrości. Jest to super danie, jest to świetna zapiekanka, którą możecie zjeść po prostu, bez niczego. Ale możecie też to dodać jako dodatek do jakiegoś mięsa, bo to też fajnie będzie wyglądać. Dodatek do jakiegoś mięsa. Więc, więc wiesz, wiecie, to już zależy od Was, co tam sobie wymyślicie w Waszych główkach. Ok. Staram się to tak układać równo. I oczywiście sól. Tam, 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 tam. I pieprz. I pieprz. To zależy. Ja nie daję dużo, ja tylko daję do smaku. No i oczywiście cukinia. Teraz dam już całą tą cukinię. Możecie dodać paprykę, możecie dać... Tylko wiecie, yy, czasami nie wszystko fajnie smakuje. To połączenie tych trzech warzyw naprawdę jest super i, i sól oczywiście. I my go lubimy. Chcecie, możecie dodać. Ja zawsze Wam mówię, co możecie dodać, czego nie dodać, żeby Wam ułatwić sprawę. I teraz słuchajcie, tutaj mam to chili. Ja tego dodam troszkę, a nie wiem, ile tego dodać. Tak, żeby nie przegięła pały. Przegnę to, wiecie, dzieci tego nie zjedzą. Mm, myślę, że połowę łyżeczki.
To jest, mm, to jest bardzo ostre, naprawdę bardzo ostre. Więc, kochani, musicie uważać. No i kapary. Ja kapary bardzo lubię. Kiedyś nagram wam taki świetny makaron. O Jezus, ja mogę poradzić z takim słoikiem? Jest, dobra. Kiedyś wam nagram... Y... Słuchajcie, dorzucamy tych kaparów, ja nie wiem. Tak na oko. One dodają fajnego smaku. Też nie za dużo. Nie wszyscy tego, nie wszyscy to lubią. Ja lubię kapary. Wy nie lubicie, nie dajecie. Ja wolę kapary od karczochów. Osobiście naprawdę. Możecie dolać trochę tej wody. Bo tam jest ten aromat. To jest słone. Dodaję pół szklanki mleka. Oczywiście przepis wam napiszę na blogu. I to słuchajcie, musicie wymieszać dobrze. Czekajcie. Ale tak, musicie tego spróbować. To jest w ogóle nie słone. Ale dodam trochę soli. Dodałam do, do warzyw, więc nie przeginajcie. Widzicie, jak to z tą solą. Nie przeginamy. Tak. Wiecie, co tu jeszcze zrobię, co sobie nie przygotowałam? Nie, dobra, jestem dzisiaj. Nie przygotowałam sobie, kochani, jajek. Ja dodam dwa jajka. Mam wiejskie jajka. Dzięki, Marzenka. Jajeczka pyszne. Dobra, i dodam dwa jajka. To jest taki, robimy taką bazę. To wszystko wciągnie, wciągną ziemniaki. Ale chlapie. Będę miała zaś wszystko we włosach. Jak to zwykle bywa ze mną. Widzicie? I to musicie tym zalać. Ale wiecie, co wam powiem? Ja bym dolała jeszcze tu trochę wody. To jest trochę za gęste. Dobra. Nie ma tu makaronu, więc też nie wciągnie dużo tego płynu. Ale to się fajnie zespoi. Jajko się. I to wszystko, kochani. To czy ja coś tu mam dodać? Nic więcej. Zalewam tym. Tym jajkiem. Z tymi kaparami. Starajcie się tak, Jezu, Jezu, ja tutaj to zaś na, naśmieciłam. Dobra, nieważne. I żółty ser. Nie wiem, czy lubicie dużo, czy nie. Ja daję taką solidną porcję tego sera. O. Tą zapiekankę oczywiście możecie sobie zrobić. Możecie wziąć do pracy. Możecie to też trochę przygnieść. E, z tego względu, żeby to się tam wszystko skleiło. I tak, z tego, że surowe są ziemniaki, a my nie chcemy, żeby ser nam się przypalił. Najlepiej jakbyście mieli gąskę albo naczynie żaroodporne z pokrywką. Bo ja wtedy teraz, ja teraz to zakryję i ser mi się będzie rozpiekał, a nie przypali mi się. Wkładam to do piekarnika. sto pięćdziesiąt stopni ma, rozgrzany jest, ale to wkładam na sto pięćdziesiąt stopni Słuchajcie, wiecie na ile to wkładam? Muszę to pomyśleć. Pomyślimy tak, ziemniaków miałam z osiemset gram surowych. Czyli będzie, ja myślę, że jakiś, teraz podkręcimy do stu sześćdziesięciu stopni i co najmniej czterdzieści minut, czterdzieści minut, kochani, pieczemy. Pieczemy. Czekajcie, bo ja tutaj ten sprzęt jest, mam nowy uchwyt i mówię wam, trochę się z nim, no, trochę się z nim męczę. Trochę się z nim męczę. No ale co zrobić? Człowiek się do wszystkiego przyzwyczai. Po jakimś czasie to opanuje i będzie super. Mam nadzieję, że światło będzie dobre. Słuchajcie, oczywiście zrobię wam świetną fotkę, żeby nie było. Świetną fotkę wam zrobię. I zobaczycie, e, wiecie co ja zrobiłam? Wiecie co ja teraz co zrobiłam? Teraz wam powiem, jak się robi film na żywo, co można zrobić. To można zrobić, że zapomniałam czosnku. Świetnie po prostu. I teraz robimy tak, tył zwrot. Jeszcze się nie nagrzało. Dobra, tył zwrot, patrzcie. Wszystko da się naprawić. Musicie e, myśleć pozytywnie. Czosnek będzie serowy. Serowy, nie, będzie serowy, e, czosnek, ser, Boże, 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 wróć. Będzie ser e, czosnkowy. Dobra, jest czosnek. Dobra, to tak troszkę, patrzcie, troszkę poberdam, żeby nie było. Patrzcie. Dałam czosnek? Dałam. Dobra. I co się stało? Nic się nie stało. Nic się nie stało. Tak to jest. Ja tak chciałam szybko, chciałam dobrze. I jak zwykle, wiecie jak to bywa. Dobra, okej, kochani. Zapiekanka siedzi czterdzieści minut w piecu. Mam nadzieję, że, yy, że Wam się przepis podoba. Oczywiście Wam zrobię piękną fotkę, zobaczycie jak fajnie wygląda. Pozdrawiam Was serdecznie, oglądajcie mój kanał, chodźcie, yy, chodźcie na mojego bloga w w w kropka pichcić z kicią blog kropka p l. Bardzo się będę cieszyć. Cieszę się, e, e, że wreszcie nagrałam film, bo naprawdę miałam długą przerwę. I mam nadzieję, że Wam się zapiekanka spodoba. Na pewno e, nagram coś e, słodkiego następnym razem, jeszcze coś, jeszcze coś innego, jeszcze coś innego. Wszystko dla Was, żebyście mieli prosto i fajnie. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa! Korzystajcie z pogody, póki ciepło. Pa!